Hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Chrisu, a zapraszam was po raz kolejny na odcinek z serii FIFA 15 Ultimate Team. Dzisiaj jest 17 listopada 2014 roku, dzisiaj mamy dwa spotkania przed nami, jeden w pucharze, drugi w lidze. Wybaczcie, że wczoraj nie było odcinka, ale tak jak wam mówiłem, zajęcia trwały zbyt długo, żebym mógł spokojnie wszystko nagrać i zmontować dla was, dlatego odcinka ostatecznie nie było, ale za to dzisiaj słyszymy się dwa razy. Teraz, przed południem, mam nadzieję, że uda mi się wrzucić ten materiał, którego teraz słuchacie z Ultimate Team, a już po południu, wieczorem, w zależności kiedy to wszystko uda mi się zmontować, widzimy się po raz pierwszy w karierze. Tak też jest, zaczynamy dzisiaj, obejmiemy klub, jaki to będzie klub, brałem pod uwagę wasze wszystkie komentarze i po prostu obejmiemy jakiś zespół i będziemy pielić do tych najlepszych lig na świecie. A na razie mamy Ultimate Team, zaczynamy tarczę mistrzów jeszcze raz, próbujemy się zaczaić na tą złotą paczkę i 2000 coinsów. Jak widzicie, zawodnik właśnie nam się załadował dosyć szybko, nie musiałem czekać tyle, ile zazwyczaj muszę czekać. W pucharze jest ciężej dużo znaleźć rywala niż w lidze. Skład naszego rywala, jak widzicie, pomieszanie z poplątaniem, lewy napastnik Schürrle na napadzie razem z prawym napastnikiem Walcottem, mamy Alexisa Sancheza, mamy Ramseya, połączony skład Bundesliga z ligą angielską, Weidenfeller na małej ilości zgrania. Mam nadzieję, że uda to się wykorzystać wszystko. Wszystko się zaczęło dosyć wcześnie, bo pierwsza minuta spotkania, rywal zaczynał od środka, nie zaczął zbyt dobrze, wpadł Lacazette w pole karne, Lacazette wysunął do Braithwaite'a, wiem, sweaty, Lacazette też by to myślę strzelił, ale mam ostatnio tak fatalną pasę, a nie chcę wam wypuszczać odcinków, gdzie przegrywamy, chociaż w tym odcinku też łatwo z wygrywaniem nie będzie. Dlatego stwierdziłem, że za wszelką cenę musimy strzelać bramki, chociaż dzisiaj zobaczycie jeszcze mecz, w którym rywal w identyczny sposób mi strzelił bramkę, więc myślę, że karma wróciła, wszystko się wyrównało. Kolejna sytuacja, Kurków strzela w 10 minucie, ale dosyć ładna interwencja Romana Weidenfellera, który w tym meczu łatwo nie będzie miał, ponieważ rywal nie dał mu full zgrania. Lacazette, kolejna sytuacja, Lacazette. Tutaj jeszcze genialnie Weidenfeller dał radę tą piłkę wypluć. Rzut rożny, rzadko z rzutu rożnego strzelamy gola, ale tym razem Tulalą po dośrodkowaniu Gurkufa mamy 2-0 od 16 minuty, 1/4 finału coraz bliżej. Udało się z rzutu rożnego strzelić, co się rzadko naprawdę w naszym wypadku zdarza, ale ostatnio trenowałem te rożne i chyba wiem, jaką tę strategię obierać na te rożne, żeby było mi wygodniej oddawać strzały. Kolejna sytuacja, 18 minuta spotkania, Lacazette wpada w pole karne, strzela, ale tylko w słupek. Było blisko, żeby po 18 minutach spotkania prowadzić 3-0, ale coś odwlecze, to nie uciecze. 26 minuta, wpadam Lacazettem rozpędzony w pole karne i dostaję potężną kosę od Kyle'a Walkera, który dostaje w zamian za ten piękny faul żółtą kartkę, a my mamy rzut karny. Już nie podchodzę do karnego Lacazettem, on nie ma tutaj zbyt dobrej skuteczności z karnych, ma tylko 57 wykończenia karnego bodajże, czyli Tragedia, mamy kogoś takiego w składzie jak Johan Gurków, który te statystyki rzutów karnych naprawdę ma bardzo ładnie wyrzeźbione. Gurków po prostu bierze, strzela i ładuje bramkę. 3-0 od 20 minuty. Johan Gurków. Drugi gol w tym spotkaniu? No nie wiem. Chyba tak. On pokazuje, że jest tutaj i strzela na nas bramkę. Prowadzimy 3-0. Kolejna sytuacja. Braithwaite tutaj się świetnie zachował, bo wyczuł, co obrońca przeciwnika chce zrobić, ale niestety Weidenfeller świetnie obronił. Sytuacja naszego rywala. Nasz rywal podał piłkę do Walcotta, którym przebiegał pół boiska zawsze i albo to się kończyło tak, że tracił piłkę, albo po prostu zatrzymywał go nasz bramkarz. Kolejna sytuacja, podobna akcja do tego, gdzie wywalczyliśmy rzut karny, tym razem rywal już ślizgiem nie wchodził, dlatego Walcott, dlatego Lacazette zrobił to samo, co zrobiłby wcześniej, gdyby nie dostał kosy od Kyle'a Walkera. Pokazał, że jest tutaj i zaczyna być naszą legendą, gra świetnie. To jest właśnie Lacazette. Prowadzimy 4-0. Jak widzicie, łatwo, ale w tych pierwszych rundach pucharu, zobaczcie na statystyki, w tych pierwszych rundach pucharu naprawdę łatwo trafić na rywali, którzy dopiero tak naprawdę uczą się gry, bo sam pamiętam swoje początki z FIFA 13, kiedy właśnie w takich pucharach się ogrywałem, a nie w lidze. Kolejna sytuacja, Weidenfeller. To jest bardzo ciekawa sytuacja. Strzelam zewnętrzną częścią stopy Aurier. Piłka po rykoszecie od środkowego obrońcy naszego rywala i odbija się tak. Piłka odbija się od głowy Weidenfellera, od czubka głowy i wpada do bramki. Kolejna sytuacja, 54 minuta, rywal już grał, ale już nie jakoś tak entuzjastycznie zatrzymywał mnie, po prostu wbiegłem w pole karne Braithwaite'em, nie ma się już tutaj z czego cieszyć, jeszcze te pierwsze bramki były fajne, bo się udało ładnie, skutecznie odskoczyć rywalowi, teraz to już takie tylko pastwienie się nad rywalem, kompletnie niepotrzebne. No ale cóż, prowadzimy 6-0, tak? 6-0 Braithwaite, tak, 6-0 Braithwaite, dosyć ładnie, fajnie, że rywal grał do końca, okazja na 7-0, niewykorzystana sytuacja, później się zemściła. Sytuacja Walcotta, jak widzicie, rywal właśnie tak próbował cały czas zdobyć bramki, wpadał Walcottem w pole karne. Na szczęście Walcott nie trafił, cieszyłem się, że Mandanda obronił, ale za chwilę André Schürrle z Chelsea Londyn pakuje piłkę z kilku metrów do bramki i nasz rywal strzela gola honorowego. Kolejna akcja, Alexis Sanchez znowu wpadł w pole karne i jest gol. Powiem wam tak, skład Ligi Francuskiej w ataku jest genialny. Gdyby jeszcze udało mi się mieć Lucasa Mourę na prawą pomoc za Grosickiego, byłbym bardzo szczęśliwy, ale obrona, dopóki nie będę miał, nie wiem, Salvatora Sirigu, Thiago Silvy na środku obrony, może Dawida Luiza, naprawdę fatalnie mi się gra w obronie tym zespołem. Popełniłem błąd, że ustanowiłem ten zespół moim pierwszym zespołem, bo jak widzicie mamy 23 tysiące końców. To oznacza, że już 25, bo tutaj przed chwilą sprzedałem jakiegoś zawodnika, nie pamiętam kogo, mamy 25 tysięcy końców i już jutro zobaczymy odcinek, w którym będzie Liga Hiszpańska. Jak widzicie, idzie nam fatalnie w czwartej lidze, a to dlatego, że dałem tutaj pieczęć pierwszej drużyny lidze francuskiej. Niestety w lidze francuskiej w obronie gra mi się bardzo źle. Nie mogę dobrze tutaj dysponować defensywą, przez co właśnie dlatego tak wygląda nasza sytuacja w lidze. Sprzedałem cały skład angielski, żeby zrobić z wami skład hiszpański.
I dlatego teraz w lidze nam nie idzie zbyt dobrze. Ten mecz będzie, myślę, na to najlepszym dowodem, że czas najwyższy zmienić ligę. Skład naszego rywala dużo lepszy od naszego. Mamy Remiego, mamy Joveticza, naszą legendę, mamy Williana na prawej pomocy, na lewej Nasri, na bramce Thibaut Courtois, więc dosyć odważnie, ładny skład naszego rywala skonstruowany. Zaczęło się wszystko bardzo szybko, bo w 21 minucie meczu Jovetic po prostu wpadł w pole karne. Próbowałem naprawdę bronić, to nie jest tak, że ja puszczam pada i nic nie robię, ale no nie podchodzą dobrze zawodnicy. Ale też mój skill w tym nie pomaga w obronie. Niestety przegrałem 1-0, kolejna sytuacja, nawet takie piłki wchodziły mojemu rywalowi. Przypominam, że Jovetic jest prawonożny bodajże, a lewą nogą robi takie rzeczy od poprzeczki, 2-0 do przerwy, zobaczcie, dwa strzały, jeden celny z naszej strony, rywal 4 strzały celne. Nie było dużo do pokazywania, rywal po prostu pewnie brnął w stronę 3 punktów, cholera, uciekło mi słowo. Kolejna sytuacja i Jovetic kompletuje hat-tricka, mamy 3-0, tak, jest tutaj troszkę, dostaliśmy w dupę, ale to nie zmienia faktu, że jeszcze się, mam nadzieję, odkujemy w tej lidze. W jutrzejszym odcinku rywal stwarzał kolejne sytuacje, mamy swoją sytuację, piłka do Gurkufa, Gurkuf! Honorowa bramka, szczerze mówiąc myślałem, że kontaktowa, bo już nieraz były takie odwroty sytuacji, że w drugiej połowie, mimo że w pierwszej fatalnie grałem, to w drugiej połowie odrabiałem straty. Ale tutaj mój błąd, uciekał do boku, chyba Remi, nie wiem po co chwytałem, nie, Jovetic uciekał do boku, nie wiem po co chwytałem za koszulkę, moja wina, rzut karny. I już tutaj myślałem, że będzie przesrane. Mumłokiem Jovetic do tego karnego podszedł bardzo ładnie, ładnym tańcem, ale czy strzelił swoją czwartą bramkę w dzisiejszym meczu? Piękna interwencja Mandandy, czułem, że to będzie strzał w środek, bo ładnie tutaj latałem po linii Mandandą. I właśnie ten Sweaty, o którym na początku mówiłem, rywal prowadzi 4-0, 4-1, przepraszam, i woli wykonać takie sweaty niż jakoś normalnie strzelić, ale nie mam tutaj żadnych pretensji do mojego rywala, grał lepiej, ja grałem fatalnie w obronie, naprawdę tym składem francuskim gra mi się świetnie w ofensywie, Braithwaite, Gurków, Lacazette, genialnie, ale w obronie gra mi się tragicznie, dlatego Liga Hiszpańska, mam nadzieję, że to wszystko odmieni. Ten skład francuski oczywiście zostanie, on będzie bardziej tutaj takim pobocznym drugim składem, kiedy ten pierwszy będzie zmęczony, ale w te najważniejsze mecze będziemy grali Ligą Hiszpańską, zobaczymy, jak nią wyjdzie już w jutrzejszym odcinku. Jovetic, no i kolejna bramka niestety, przepraszam, że pokazuję wam taki pogrom, rywal nas uspokaja kalmą, bo przecież bardzo brudno graliśmy i potrzebna była kalma do tego, taka prowokacyjna kalma. No nic, 5-1, jak widzicie, porażka w tym meczu. Lacazette z Gurkówem u nas jeszcze jako tako zagrali, a zwłaszcza statystyki w obronie, zobaczcie, 5-3-1 z naszych obrońców. U niego Jovetic 4 bramki, 2 asysty, Kabeli musiałem zerknąć, kto tam tak ładnie grał. Zwycięstwo, 3 remisy, 3 porażki, Liga czwarta. Nie prezentujemy się dobrze. W jutrzejszym odcinku, co w jutrzejszym odcinku? W jutrzejszym odcinku jedziemy ligę do końca, czyli jak widzicie 3 spotkania. 3 spotkania jutro i utrzymamy się, tylko te wszystkie 3 spotkania mam nadzieję, że uda nam się zagrać Ligą Hiszpańską. Skład Ligi Hiszpańskiej. W tym filmiku komentarze. Śmiało komentujcie, jakich zawodników proponujecie. Ja to wszystko zawsze rozważam.
W poprzednim odcinku, kiedy prosiłem was o skład, dostałem kilka z Footheada, kilka składów od was, za co wam bardzo dziękuję. Nigdy, nigdy się nie spodziewałem, chociaż marzyłem o tym, żeby jakiś widz robił dla mnie składy. Z tej ligi hiszpańskiej właśnie wystartujemy już jutro, mam 26 tysięcy końców. Śmiało komentujcie, kogo widzicie za te 26 tysięcy końców w naszym zespole. W sensie nie jednego zawodnika, a cały skład Ligi Hiszpańskiej. No to tyle. Jutro widzimy się w Ultimate Team. Kończymy ligę numer 4. Mam nadzieję, że utrzymujemy się w niej pewnie. Dzisiaj jeszcze widzimy się w karierze. Pamiętajcie, dzisiaj jeszcze widzimy się w karierze. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Hejos!